Jacek Kasperczyk, analityk porównywarki finansowej Comperia.pl. Dziś opowiem Państwu, jakie pułapki czyhają na osoby zainteresowane zaciągnięciem świątecznego kredytu gotówkowego. Okres świąteczny coraz bliżej, a wraz z nim na rynku pojawiła się bardzo duża liczba ofert kredytów gotówkowych przeznaczonych na sfinansowanie świątecznych zakupów. Jednak przed zaciągnięciem takiego zobowiązania warto wiedzieć, że niektóre z nich mają ukryte pułapki. Do najważniejszych z nich zaliczamy przede wszystkim niską ratę. Powinniśmy mieć świadomość, że niska rata wynika przede wszystkim z długiego okresu kredytowego. Dłuższy okres kredytowy niestety wiąże się z tym, że potencjalny kredytobiorca poniesie wyższe koszty takiego zobowiązania. Kolejną pułapką są różnego typu prezenty. Banki w zamian za udzielenie kredytu gotówkowego są w stanie obdarować kredytobiorcę różnymi podarunkami. Pamiętajmy, że te podarunki nie zawsze wiążą się z tym, że wybrana przez nas oferta będzie najlepsza. Kolejna sprawa to oprocentowanie. Duża część osób nie zwraca na nie uwagi. Jednak przestrzegam, że takie zachowanie nie jest odpowiedzialne, ponieważ oprocentowanie właśnie określa koszty kredytowe, jakie poniesiemy z tytułu zaciągnięcia danego zobowiązania. Jeżeli chodzi o oprocentowanie, to na szczególną uwagę zwracam nie na oprocentowanie nominalne, a na rzeczywistą roczną stopę oprocentowania, która po prostu w lepszy sposób ukazuje nam całkowity koszt danego kredytu. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie internetowej www.comperia.pl, na którą serdecznie zapraszam. Dziękuję.